Każdy żołnierz z Centralnego Wojskowego Zespołu Sportowego musi odbyć raz w roku takie ćwiczenie. Oni muszą nabyć takie podstawową wiedzę, jaką ma żołnierz jednostki liniowej. Dzisiaj przewidziane są zajęcia takie jak SERE, czyli będą tutaj się uczyć podstawowych zasad pracy z kompasem, pracy na mapie. Będą ponadto uczyć się rozpalać ogniska. Później będą mieli zajęcia z regulaminów.
Centralny Wojskowy Zespół Sportowy powstał, ażeby skupiać najlepszych żołnierzy Wojska Polskiego i sportu cywilnego, ażeby odciążyć polskie związki sportowe. Wybieramy najlepszych żołnierzy ze środowiska cywilnego i realizują się w środowisku wojskowym jako żołnierze i łączą swoją pasję sportową w naszym zespole.
Należę do Centralnego Wojskowego Zespołu Sportowego, także jest to duże ułatwienie dla nas sportowców, ponieważ mamy właśnie czas na treningi. Mamy też obowiązki związane z wojskiem. Jesteśmy tutaj właśnie na przeszkoleniu ogólnowojskowym. Będziemy szkolić się w zadaniach ogólnowojskowych, w musztrze. Mamy przewidziane również wykłady, żeby zgłębiać wiedzę również teoretyczną.
Zawód żołnierza i zawód sportowca są jak najbardziej zbliżone. Tutaj się liczy współpraca w grupie, dyscyplina, samozaparcie. Bez tych cech nie osiągnęlibyśmy sukcesu ani w jednym, ani w drugiej dziedzinie. Tak więc to naprawdę bardzo mocno koreluje ze sobą. I od zawsze po głowie mi chodziło jednak wojsko. Podoba mi się to bardzo. Czuję się patriotą, czuję, że to jest mój obowiązek. W czasach licealnych już myślałem o Wojskowej Akademii Technicznej. To jest ogromna duma i radość móc reprezentować Polskę nie tylko jako sportowiec, ale również jako żołnierz Wojska Polskiego.